Punkt jedenasty to interpelacje i zapytania. I między sesjami wpłynęła jedna interpelacja złożona przez pana radnego Roberta Matysiaka. Punkt dwunasty. Oświadczenia, informacje, wolne wnioski. Tak na wstępie zapytam, czy mają państwo jakieś uwagi do protokołów z sesji siedemnastej i osiemnastej? Pan radny ma uwagi? Pan radny ma uwagi do protokołów? Dobrze, w takim razie pani Jagodo proszę zaprotokołować, że protokoły z sesji siedemnastej i osiemnastej bez uwag. I teraz proszę bardzo pana radny Robert Matysiak.
Dziękuję, panie przewodniczący. <clears throat> Mam kilka pytań do pana burmistrza. Według umowy o remont przychodni, tarasu przychodni zdrowia, przychodnia miała być zakończona do końca lipca. Pan widzę, że optymistycznie podchodzi, że jest na osiemdziesiąt procent wykonana ta naprawa. Ja mam jednak uwagę, to taką dużą, bo jeżeli kładziemy płyty granitowe płomieniowane, to płaszczyzna płomieniowana powinna być do góry, a nie do dołu, tak jak jest przyklejona na schodach. I płomieniowanie palnikami z butli gazowej to, to nie jest ta technologia, żeby to naprawić. Poza tym, jeżeli chodzi o wykonanie posadzki jastrychem, to pan, pewnie kolega Panasiewicz przyzna mi rację, że przy takich długościach powinny co dwa trzy metry być przecięcia dylatacyjne wykonane. Tam nie zostały żadne wykonane. A jeżeli jest inspektor budowy z ramienia urzędu, to chyba powinien na takie rzeczy zwracać uwagę i nie pozwolić na to, żeby płyty granitowe o dużej wartości cenowej były do skucia. Panie burmistrzu, mam pytanie, no jak w ten sposób Urząd Miasta nadzoruje ten, ten remont tych tarasów?
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz będzie się odnosił na bieżąco, czy... Proszę bardzo.
No, Szanowni Państwo, urząd nadzoruje zgodnie z procedurami. Jest powołany inspektor nadzoru. Jeśli są jakieś uwagi, są na bieżąco przekazywane też wykonawcy do korekty. Tak też było z płytkami, które mają być przyklejone stroną wypłomieniowaną na zewnątrz. Jastrych, do którego został dodany ulepszacz, został położony zgodnie z parametrami wykonanymi, przewidzianymi, przepraszam, w dokumentacji z wytycznymi. To było uzgodnione z wykonawcą. Jeśli chodzi o termin, został on wydłużony w związku z tym, że mieliśmy dużo zjawisk opadowych, deszcza były jeszcze wiosną bieżącego roku. Zostało to przeanalizowane na wniosek wykonawcy i potwierdzone też, potwierdzone też tak naprawdę danymi pogodowymi w tym okresie, kiedy były prowadzone prace, które uniemożliwiały wykonywanie części robót. Mam na myśli te zjawiska pogodowe. W związku z tym o odpowiednią ilość dni termin realizacji został wydłużony aneksem i na dzień dzisiejszy nie został przekroczony.
Dziękuję bardzo.
To
Pan, pan radny Tomasz Panasiewicz, proszę bardzo.
Dziękuję. Ja mam taką prośbę do pana burmistrza o informację do Zarządu Dróg Powiatowych, czy dałoby radę na tym skrzyżowaniu przy Grubej Lipie ten znak stop migający nad skrzyżowaniem, po prostu, żeby on się wcześniej przy dojeździe samochodu migał, bo on praktycznie jak samochód dojeżdża już dwadzieścia metrów przed skrzyżowaniem, on dopiero zaczyna pulsować, żeby po prostu wcześniej się włączał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Widziałem, że pan burmistrz zanotował. Pan radny Robert Matysiak, proszę.
ja mam pytanie jeszcze o Orlika, bo no niestety, ale chyba inwestycja miała być zakończona do października, a y, tam tak za bardzo niewiele się dzieje. Czy coś jest nie tak z tymi warunkami pogodowymi, czy z, wykona- z projektem? Czy nie tak projekt jest realizowany? Bo no, tak prawdę mówiąc, to Orlik jest nieczynny przez całe wakacje, a dzieci no, powinny w tym czasie na tym Orliku działać.
Proszę bardzo, pan burmistrz.
W tej chwili wykonawca złożył wniosek o wydłużenie terminu. My analizujemy w porozumieniu z Ministerstwem Sportu i Turystyki, gdzie mamy pozyskane dofinansowanie, możliwość wydłużenia realizacji tego projektu i to jest pierwsza kwestia związana też z warunkami pogodowymi, bo o czym informowałem na poprzednich sesjach, gdzie nie było możliwości prowadzenia prac, bo były duże opady, a teren mamy, jest to częściowo teren zalewowy w tamtej części, natomiast no mamy też, nazwijmy to, odmienne stanowisko dotyczące niektórych rozwiązań przewidzianych w dokumentacji i to wyjaśniamy na bieżąco, staramy się wyjaśnić w porozumieniu z inspektorem nadzoru, co troszeczkę trwa, bo też oczekujemy na odpowiedzi ze strony wykonawców dokumentacji projektowej, którzy odpowiadają za, za te parametry przewidziane w, w dokumentach, więc to wyjaśniamy. Na pewno ten pierwotny termin nie będzie dotrzymany, to bezwzględnie potwierdzam.
Dziękuję bardzo. Pan radny Krzysztof Mociek, proszę.
Ja jeszcze chciałem dopytać, panie burmistrzu, o przejście przez ulicą Leśną do Zielonego Mostku. Czy tam gałęzie zostały podcięte, bo w zasadzie całe lampy na kilku metrach były w koronach drzew.
Tam zostało przekazane zlecenie do podcięcia gałęzi. Nie wiem, czy już zostały podcięte. Natomiast najpóźniej będą podcięte w momencie montowania tych dodatkowych opraw, bo wtedy będzie też zwyżka. Tak? Przewidujemy postawienie dodatkowego słupa, patrząc od strony ulicy Górskiego, tuż przed mostkiem z dwoma oprawami, tak żeby doświetlały mostek i tą część dochodzącą alejki do mostka i za mostkiem też po prawej stronie mamy ustalenie z właścicielem posesji zgody na postawienie, postawienie kolejnej latarni. Plus idąc dalej już w kierunku ulicy Harcerskiej, oprawa, która znajduje się na, na słupie, tam przewidzieliśmy troszeczkę inny uchwyt z większym wysięgnikiem, tak żeby to troszeczkę dalej na, na tą drogę wychodził. I przy tej okazji, jak będzie samochód ze zwyżką, jeśli do, do tej pory nie zostaną te gałęzie przycięte, wtedy zostaną poprzycinane.
To jeszcze mam jedną uwagę, panie burmistrzu. Tam przed rozpoczęciem inwestycji, tak jak prosiłem, przy samej Harcerskiej były podcięte gałęzie i wysypane tłuczniem pobocza. Przy zwiększonym ruchu już w tym momencie widać, że te pobocza się zniszczyły. Czy jest szansa, żeby gospodarka komunalna podsypała albo wykonawca? Chociaż wykonawca nie jeździ tą drogą. Jest to droga uczęszczana przez mieszkańców Nałęczowa i sołectwa Charza B, żeby uzupełnić, no przy tych mokrych te, teraz pogodach widać, że ewidentnie zaczyna wgniatać się coraz głębiej ten tłuczeń. Dziękuję.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Pan radny Robert Matysiak, proszę.
Mam jeszcze jedno pytanie, panie burmistrzu. Chodzi o termomodernizację N O K u, bo miała być wykonana też chyba do października. Kiedy jest planowany, planowane zakończenie tego remontu?
Nie pamiętam w tej chwili dokładnego terminu z umowy, jest on do weryfikacji, natomiast na pewno w tym roku zakończymy. Takie mam deklaracje ze strony wykonawcy.
Dziękuję bardzo. I przechodzimy do punktu trzynastego. W związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku naszych obrad zamykam dziewiętnastą sesję Rady Miejskiej w Nałęczowie. Państwa radnych bardzo proszę o pozostanie.